Nazywam się Małgorzata Chodźko, jestem mieszkanką gminy Prażmów. Zależy mi bardzo na uratowaniu drzew, które zostały skazane w tej chwili na śmierć. Jestem z tym miejscem związana bardzo emocjonalnie, ponieważ tutaj jest to ziemia moich przodków. Co prawda urodziłam się w Warszawie, ale wróciłam tutaj, bo czuję więź z tym miejscem. I drzewa, które są w Prażmowie, są ostatnią pamiątką po moich, no może nie ostatnią, ale pamiątką po moich również przodkach, po moim pradziadku, który tam na pewno nieraz przyjeżdżał. Razem z przyjaciółmi walczymy o to, by te drzewa zostały. Szczególnie żal mi enta, drzewa, które ma niesamowite kształty, wygląda niczym Ent z Tolkiena. Planujemy zebrać pieniądze na badania, które wykluczą ewentualne niebezpieczeństwo tych drzew dla mieszkańców. Bardzo prosimy Was o wsparcie naszych działań, o dorzucenie pieniędzy, dlatego że bez tych badań drzewa będą skazane na śmierć. A tak to jest jeszcze jakakolwiek nadzieja, że przeżyją, że będziemy się cieszyć nimi.
Nie wyobrażam sobie Prażmowa bez drzew. I tak wiele, wiele z tych drzew już nie ma. Tych drzew, które kiedyś sadził jeszcze Ryks. Kiedyś była to piękna aleja kasztanowców. W tej chwili zostały tego smutne resztki. Musimy się trzymać tego, co jest i szanować i dbać o to. Więc bardzo Was proszę, kochani, dorzućcie się do zrzutki. My będziemy z przyjaciółmi działać dalej. I trzymajcie za nas kciuki. Dziękuję.